Grzegorz Szczepanik, MMA.PL. Jesteśmy na forum MMA. Naszym gościem jest Marcin Różal Różalski. Tutaj nam troszeczkę przeszkadzają jakieś dopingujące niewiasty. Słuchaj, ja bym miał pierwsze pytanie takie do ciebie, troszeczkę inne. Na jednym z ostatnich twoich wywiadów pojawił się pewien facet i <laughs> troszeczkę ci przeszkodził. Powiedz mi, widziałeś to później, oglądałeś to? Jak blisko było, żebyś zareagował trochę w inny sposób?
A że mu w ryj wyjebał, o to chodzi.
No tak właśnie pytam.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. Słuchaj, ogólnie no to co, no, na początku myślałem, że to jest, bo on tam podszedł, zaczął coś mi mówić do ucha i wiesz, i mi się wydawało, i święci byłem przekonany, rękę na tą tamtą porę dałbym sobie uciąć, że on powiedział nazwisko, znaczy pseudonim mojego przyjaciela, że to on go przysłał. I dlatego też, wiesz, ja z nim inaczej trochę tak porozmawiałem, ale pierwsza, wiesz, też była taka sytuacja, że no tak, no kamery, Polsat, prawda, Maciek, Martin, pierwsze rzędy przy ringu, także wiesz, no te łańcuchy jeszcze jakieś tam są, co trzymają w ryzach, no ale do odklejki było bardzo, bardzo mało, bo nie lubię takich sytuacji, wiesz, jakieś hamidło przychodzi na sportową imprezę, napierdolił się jak świnia i chodzi, robi siarę, ktoś go tam nawet podkręcił, ktoś, wiesz, żeby się pośmiali, zrobili z niego idiotę. No chłopak zrobił to, otarł się kurwa o kalectwo, no i co, no nic nie poradzimy, no zawsze się znajdzie jakiś kurwa idiota. Było trochę śmiechu, mi to w ogóle, ani mnie to nie śmieszyło w trakcie, ani po, no bo niepotrzebne jest nikomu, no ale no było, i wiesz, no i co.
Często się zdarzają takie sytuacje, w których faktycznie jest na tej krawędzi już jesteś, że
Często, często, bo wiesz, przykre to jest, wiesz co jest przykre? Przykre to jest to, jak ktoś mi mówi, że rób to dla fanów, czy coś. Stary, patrz, tak ostatnio mnie bardzo coś ubodło. Była ostatnio gala KSW 34, właśnie o której tutaj wspomniałeś, tak? Na Torwarze. Na Torwarze było około 8 tysięcy ludzi. Dziewczyny z Fundacji AST, której jestem ambasadorem, zbierały do puszki. Wiesz, ile zebrały?
no pewnie niewiele, skoro o tym wspominasz.
Około 1000 złotych, a było 8 tysięcy ludzi. Ja dzisiaj, żyjąc w tej kurwa erze lajkomanii, tak? Mam ileś tam tych kurwa lajków na fanpage'u. To nie chodzi o nie wiadomo jaki wyczyn. Ustaw sobie przelew stały, daj złotówkę, daj 2 złotówki. Jak masz więcej, daj 10 złotych. I można pomóc, a ludziom się kurwa nie chce. I on później pisze mi SMS-y albo na wiadomościach, jestem twoim wielkim fanem. Kurwa, nie pisz mi tego, zrób coś. Wiesz, co chodzi, to mnie wkurwia i powiem ci, jak tak podchodzą ludzie i tak jak gadają, czasami jest to miłe, czasami ten, ale ogólnie to ja nie chcę tego, od tego jak najdalej. Ja tu jestem na przykład, mi się tu dobrze nie przebywa. Ja bym tu mógł być jako cywil, przyjść sobie, zobaczyć, zglądnąć, żeby mnie ludzie nie znali, bo to jest męczące, to jest miłe na swój sposób, ja wiem i to doceniam, że są ludzie, którzy w tym całym natłoku tego bagna są szczerzy, pomagają, fajnie, ale ile jest ludzi, którzy wiesz, chodzi, po prostu znaleźli sobie kurwa taką małpę w cyrku i wiesz, chodzi, to jest przykre i mnie to bardzo denerwuje i bardzo mnie to drażni.
A powiedz mi, bo widzę na koszulce masz jakieś podpisy tutaj już, kolego.
Tak, zbieram podpisy wszystkich zawodników, których mi się uda spotkać. I wiesz, no i co, i wystawię tą koszulkę na aukcję, mam nadzieję, że ją wysoko zlicytujemy i wiesz, no i dochód przeznaczę na pomoc fundacji Bogdanowi Smoleniowi, której ostatnio właśnie ruszyłem i będę chciał, jeżeli zobaczymy jeszcze też ile uzbierałem oczywiście, tak, bo to wiesz, to jak uzbieram na przykład 100 zł, no to za bardzo nie pomogę, no ale mam nadzieję, że zbieram więcej, poza tym wiesz, że coś na pewno z własnej kieszeni dołożymy. I teraz kolega do mnie się taki zwrócił, poznałem go właśnie na Srejsie. Normalny chłopak, wiesz, zbiera na 4 kółka, ale nie na WRC, nie na GTI, nie na GTS, na wózek inwalidzki. 12,5 tysiąca, gdzie dzisiaj, słuchaj, dzisiaj mamy sobotę, wiesz, ile dzisiaj pieniędzy pójdzie na kokainę i na wódkę w lokalach?
No pewnie więcej niż na ten wózek.
Właśnie, dlatego wiesz, ja już pierdolę, już mi się nie chce nawet, wiesz, na ten temat gadać, używać wulgaryzmów. Trzeba po prostu działać, zacząć działać i wiesz, i powiem ci, to też jest fajny pretekst do pewnych rzeczy, człowiek dorasta. Ja w tym momencie, w jakim jestem i w miejscu, w którym jestem, walczę, bo lubię walczyć, bo chcę się bić, nadal chcę się bić, nie mam jeszcze dość bicia się, ale dzięki temu, że się biję, że będę dawał dobre walki, że ludzie będą chcieli to oglądać, bo normalne, że federacja wtedy da mi walki, jak ludzie chcą oglądać mnie w walce. Jeżeli dadzą mi walki, to normalne, że ja zarobię na tym pieniądze. Zarabiając pieniądze, ogólnie zarabiając pieniądze jakieś tam w życiu, to jest takim bonusem dla mnie dodatkowym. Czyli z tego bonusu dodatkowego ja mogę normalnie, bez jakiejś uszczerbku na swoim budżecie, wziąć te ileś tam tysięcy i dać. Nie robić funda, nie robić licytacji, nie robić licytacji. Tak na przykład ostatnio było jakaś tam, że zbierali na jakąś operację i brakowało tyle, tyle i na śmieszne pieniądze, kurwa, zbiórka. Stary, wyjąłbym z Petera, położył, weź. I będzie mnie na to stać po tej walce, ja to zrobię. I ja nie będę się wtedy masturbował na Facebookach czy gdzieś, że ha, to zrobiliśmy, pomóż mi, ja po prostu to kurwa zrobię. I to jest fajne, to mnie nakręca, to mi daje moc i nic więcej.
Powiedz mi, kiedy w tobie...
Jeszcze dokładam, że jestem szatanistą.
<laughs> Właśnie, właśnie i to będzie też dotyczyło moje pytanie. Jesteś szatanistą. <laughs> Kiedy w tobie się zrodziła taka chęć niesienia pomocy? Bo ty z tymi psami miałeś tą fundację, tutaj jest Smoleń, tutaj jest jakiś gość na wózku.
Od zawsze.
Jak to z tą było?
Wiesz, dlaczego pomagam? Bo doszedłem w życiu do takiego etapu, że pierwsze primo stać jest mnie na pomoc. Stać jest mnie na pomoc, bezinteresowną pomoc, bez uszczerbku na moich jakichś tam, wiesz, finansowych tych gimnastykach. Druga sprawa, dojrzałem też emocjonalnie do tego, tak? I widzę, ile ludzi potrzebuje tej pomocy, ile zwierząt potrzebuje pomocy i ile mogę pomóc, ile już udało mi się pomóc. I to jest fajne i powiem Ci, to chyba daje mi największą satysfakcję. To chyba daje mi największą. To, że jestem szatanistą, to już też pomijamy ten temat, bo przede wszystkim trzeba sobie odpowiedzieć, kto to jest szatanista, kto jest szatan i tak dalej, i tak dalej.
Pomagam, bo mogę pomóc, bo lubię pomóc i szczerze masturbuję się tą pomocą dla samego siebie, że mogłem pomóc, a patrząc na tych wszystkich takich wypacykowanych, kurwa, balasów, co chodzą, obwieszonych, kurwa, tym czy tamtym i wiesz, ja się czuję od nich lepszy, ja się czuję lepszy wewnętrznie i mimo, że jeżdżą nie wiadomo jak wyjebanymi samochodami, czy noszą zegarki, za które mój dom by sobie kupili, ja się czuję od nich lepszy i to mi daje satysfakcję, to mnie napędza, nie?
Ja myślę, że nie tylko ty się czujesz lepszy po takich działaniach. Ja myślę, że też jesteś mocno pozytywnie odbierany właśnie przez to, jaki jesteś tak naprawdę. Dobrze, ale zostawmy te kwestie i przejdźmy do tego, co się wydarzy już niebawem. Z tego, co gdzieś czytałem, słyszałem rozmowy z tobą, no ty za bardzo tej walki nie chciałeś, nie byłeś jakoś, nie naciskałeś ty na walkę z Mariuszem Pudzianowskim, tak?
Wiesz, ja z Mariuszem rozmawiałem po walce w Londynie, gdzie mówiłem, że Mariusz, coraz częściej pytają mnie o walkę z tobą. Ja chcę się napierdalać. Ja chcę się napierdalać. Nie ukrywałem, nie będzie ze mną bił. Myśmy przewracamy, że my będziemy leżeć. Ta walka będzie wtedy nudna. A ja bym chciał dawać widowiska, bo po prostu mam 38 lat i chciałem dawać widowiska, mocne widowiska. No Mariusz mi przytaknął, zakończył się temat. Później dochodzi mnie gdzieś tam, że jednak ta walka jest gdzieś planowana i zostały użyte bardzo złe słowa, że będzie to walka w kategorii komercyjnej. Co jest bardzo niesmaczne, bo ja w komercji, jak ja biorę walki z dniowym wyprzedzeniem, gdzie zmieniam mi przeciwnika w dniu walki, na dzień przed walką, gdzie ja walczę zniszczony taki, że ludzie po rocznej przerwie rehabilitacji by nie wzięli walki, a ja biorę. Także wiesz, słabe bardzo słowo. Dobra, wziąłem tą walkę. Następna sprawa, słuchaj, Mariusz ma większy bilans walk ode mnie. Mariusz ma lepszy bilans walk ode mnie. Mariusz walczył z zawodnikami, którzy przegrywali z Karolem Bedorfem, z mistrzem, tak? Mariusz był stawiany jako pretendent do walki o pas. Także teraz ja nie biorąc walki z Mariuszem, to bo co, bo się boję, bo chcę się bić, start jest MMA. Albo akceptujesz MMA tak, jakie jest, albo siedzieć na ławie. Jeżeli James McSweeney nie chciał się ze mną bić, a jest pięciokrotnym mistrzem Muay Thai, wątpię, że ktoś się chciał ze mną bić. Muszę zaakceptować to, że Mariusz będzie chciał mnie przewracać, jeżeli oczywiście będzie taki scenariusz, ja się będę po niego wyczołgiwał, albo go będę bił, albo znów będę leżał, także musiałem to zaakceptować. Druga sprawa, to co rozmawialiśmy, warunki, jak zostały mi przedstawione, są warunkami takimi, że też nawet mnie skusiły do tego, prawda? A poza tym, wiesz, no ja jestem po przegranej walce z Jamesem, on jest po przegranej walce z Grahamem, ja też przegrałem z Peterem Grahamem, no ale akurat, ale tak, nie zostałem zdominowany, no w rankingu mam przegraną, ale nie zostałem zdominowany, poddany. I prędzej czy później do tej walki musiało dojść, prawda? Poza tym, wiesz, my jesteśmy też zawodnikami mniej więcej tak samo wziętymi do KSW. Mariusz został wzięty ze Strongmanów, ja zostałem wzięty z K1 z boksu tajskiego, z kickboxingu, ale żeby walczyć w Muay Thai, musisz umieć Muay Thai. Żeby walczyć w boksie, musisz umieć boks. Żeby walczyć w MMA, ogólnie nie musisz umieć nic. Po prostu musisz umieć bić, mieć patent, rozpędzić się, przewrócić, to też jest wygrana walka. Tak? Bo przeleżysz. Także wiesz, tu nie ma czegoś takiego. Mariusz ma bilans lepszy, Mariusz walczył z zawodnikami na początku swojej kariery, którzy mieli o wiele lepszy bilans niż on. Ja na przykład na trzecią swoją walkę, gdzie dwie wygrałem z zawodnikami, którzy po prostu nie chcieli się ze mną bić, tak? Przez nokaut techniczny, Valentina Verima, który ma bilans 60 walk. O, taki bonus. No i wziąłem tą walkę i najśmieszniejsze jest to, że prawie brakowało, żebym go poddał. Gdzie ja nie miałem pojęcia o niczym i prawie mu wykręcił nogę. Nie wykręciłem, przegrałem cykl. Także to też w jakiś sposób nas z Mariuszem przyciąga, że ta walka będzie. No i będzie, no jeżeli żaden z nas się nie wysypie w taki czy w inny sposób, no to ta walka będzie.
Mhm. A wspomniałeś o tym, że obaj przegraliście z Peterem Grahamem. Siedzi ci gdzieś w głowie jeszcze, że fajnie by było się z nim zmierzyć jeszcze raz?
Z Peterem Grahamem tak, bardzo bym chciał zawalczyć, bo uważam, że to nie będzie rewanż, to nie będzie druga walka, tylko będzie tak jakby ciąg dalszy.
No dokładka, tak.
Ciąg dalszy, ponieważ no nie wiem, jakby było. Pierwsza runda była fajna, fajnie się oglądało, fajnie się biło. Niestety wszystko ma swój czas przydatności do spożycia, no poszło kolano i nie było fajnej walki już.
Mhm. Dobra, powiedz mi, w swoich przygotowaniach teraz do Pudziana będziesz się skupiał głównie na tym, żeby bronić tych obaleń?
Na pewno się na tym skupiam, na pewno jest, wiesz, duży nacisk kładziony podczas treningu, ale wiesz, no nie ukrywajmy, no kto się wroną urodził, kanarkiem nie zdechnie, tak? Ja mam swoje schematy, mi się dokręca, pracuję nad tym, żeby się nie dokręcało, ale jak będzie, tak będzie, wiesz, poza tym, wiesz, no słuchaj, no skupmy się na tym, że ja się biję dla samego bicia się, tak? Mam na pewno troszeczkę zmienione jakieś tam koncepcje, mam to wszystko troszeczkę inaczej poukładane niż przed ostatnią walką, no ale jednak końcowym efektem tego wszystkiego ma być bójka i o to chodzi.
Mhm. Będziesz gdzieś wyjeżdżał do tych przygotowań, czy?
Chciałem bardzo wyjeżdżać do Archionu, tak, do Pawła Derlacza i Szymona Bąkowskiego, ale wiesz, Paweł Derlacz ma w tym momencie Joannę Jędrzejczyk, Pawła Kiełka, Aslampka, Mameda, Karola Celińskiego, a ja jestem zawodnikiem toksycznym, zawodnikiem takim, że wiesz, że ja trenuję zawsze sam, mnie rozprasza inne osoby na sali, a indywidualnie, żeby chłopacy ze mną trenowali, no to no niestety ja nie mogę od nich tego wymagać, bo ja mam swoich zawodników, dlatego wiesz, na tą chwilę też stanąłem na głowie, fajną ekipę sobie zebrałem, bo na przykład biorąc pod uwagę, że walczę z Mariuszem, Mariusz bardzo silny, ciężki zawodnik, no to moja średnia waga moich sparring partnerów na tą chwilę wynosi ponad 105 kg. Silni zawodnicy mają doświadczenie w zapasach, mają doświadczenie w parterze, bijący mocno, w stójce mam znowuż chłopaków bardzo szybkich, dynamicznych, żeby wiesz, schodzić cały czas jednak mimo swojej wagi tej dynamiki nie tracić. No i sądzę, że to wszystko fajnie jest poukładane w całość.
Mhm. No dobrze. Ja myślę, że to by było wszystko, o co chciałbym cię zapytać, bo ewentualnie o to, jak jest z twoim zdrowiem, tak? Bo bo ty...
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Moje zdrowie to jest układ okresowy Mendelejewa. Także sądzę, że jest bardzo dobrze.
<laughs> Ale poważniejszych jakichś rzeczy, problemów?
Znaczy wiesz, to kontuzje są takie, jakie były, tylko że wiesz, ja oszukuję organizm, cały czas oszukuję.
Ale daje się oszukiwać?
Daje się, jeszcze się daje. Poza tym ostatnio robiłem badania i wszystko wychodzi, że jest super. Także no, wiesz co się...
Czyli lekarze mówią, trenuj dalej.
Lekarze mówią, że już bym dawno, żebym przestał trenować, ale wiesz, tu chodzi o, wiesz, o serce, na przykład wątroba, jakieś tam markery rakowe, Wiesz, jak jest to wszystko poukładane, jest bardzo dobrze. No stawy są poniszczone, no ale wiesz, no mówię, są nawadniane cały czas, są wszystko regenerowane na swój sposób, także wiesz, jest dobrze.
Ostatnie pytanie ci zadam, takie pewnie już ci zadają takie pytanie często. Widzisz gdzieś koniec swojej sportowej kariery?
Tak.
Gdzie i kiedy? Jak?
Wiesz co, jak mi zostawisz numer do siebie, to jak będzie koniec, to ja do ciebie zadzwonię, powiem, kończę.
Okej.
Wiesz dlaczego? Bo ja wstanę rano, powiem po prostu, że koniec. Po prostu powiem, że koniec. Na przykład widzisz, teraz chcę się cały czas bić, bo mam jakieś motywacje. Tak jak mówiłem, zwierzęta, pomoc to dałem i poza tym chęć bicia się, a za chwilę może już tego nie być i wiesz, a jeżeli na przykład będzie, że właściciele powiedzą, słuchaj, już nie spełniasz naszych warunków, tak, już nie jest zainteresowany tą osobą, no to wtedy będę się bił za mniejsze pieniądze, na swoich warunkach, na swoich zasadach, w piwnicy, tak jak się bijemy całe życie. A jeżeli będą chcieli, żebym się bił, a mi się odechce, no to ja powiem, dziękuję panowie, ale ja już się wypisuję.
Wiesz, bo pytam, bo na przykład Łukasz Jurkowski, on sobie ustalił zasadę, że 10 przegranych i wszystko po prostu kończę i tyle, tak?
No tak, no ale wiesz, no nie można porównywać wszystkich do siebie, bo każdy jest innym człowiekiem, prawda?
Nie, ja... No oczywiście.
Ja na przykład lubię się bić i wiesz, i lubię się bić i będę się bił.
Okej. Dobra, dziękuję ci bardzo, powodzenia tam.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.
Dziękuję.